Proszę pana, proszę mi powiedzieć, czy mówi coś panu nazwisko Stonoga?
Tak. Wie pani co? Nie za bardzo.
To jest niemożliwe. Proszę pana, mamy, mamy sprawę prokuratorską, e, sprawę tak poważną, w którą pan jest zamieszany, że ja w chwili obecnej e, no nie wiem, co mam robić.
A, ale o co chodzi?
E, proszę pana, ja... Halo?
Ale o co chodzi?
Proszę pana, e, najpierw no, wszystko wskazuje na pana osobę, że pan jako fundacja przekazał akta panu Stonodze.
Tak. Tak.
Nasze.
Ja przekazałem? Ale kiedy?
Tak. No proszę pana, ja nie wiem kiedy. Dlatego jeszcze raz panu mówię, że mamy sytuację podbramkową, sytuację y, ekstremalną w tutejszym sądzie. Prezes ode mnie oczekuje natychmiastowego stanowiska. Jak pan może nam pomóc, ponieważ pan jest głównym w chwili obecnej zamieszanym i ja wobec pana będę prowadziła procedowanie.
Rozumiem. Dobrze, to ja się postaram jak najszybciej w takim razie przyjechać do państwa.
Sprawa bardzo poważna.
Bo mnie pani przeraziła tym wszystkim, co pani mówi teraz.
Pana sprawa jest ekstremalna. Ekstremalna. Sprawa wyciekła do mediów. Pan Stokłosa rozmawia z panem, mówi, że pan jest z fundacji, że pan zniszczył akta. Proszę pana, tylko pan jeździł samochodem.
Nie, zawsze ze mną pracownik był sądu.
Ja wiem, że zawsze był z panem pracownik.
Zawsze.
Coś się zadziało, akta są nasze. Myślę, że im szybciej pan się z nami skontaktuje i ustalimy linię obrony, jakąkolwiek, będzie to najlepsza sytuacja. Proszę się zastanowić, jak może pan pomóc nam i sobie, bo ja w chwili obecnej czekam.
Boże. A pomoże mi pani? A pomoże, bo ja nie wiem o
No i tak, proszę Państwa, <clears throat> tak wygląda polski wymiar sprawiedliwości. Zobaczcie. Dzwoni pani dyrektor sądu i mówi, niech pan przyjeżdża, nam pomoże, ustalimy linię obrony. Gdzie jest prokuratura, gdzie są zatrzymania w tej sprawie? Ja ich żądam, ja ich żądam i myślę, że całe polskie społeczeństwo w tej chwili już widzi, o co w tej sprawie chodzi. W sądzie dostali zapalenia mózgu, ale to nie koniec tej sprawy.